W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Drodzy bracia i siostry, w naszej wspólnocie za Bożym niewątpliwie wyrokiem, z Bożej woli mamy dziś jako prowadzącego nasze rekolekcje w roku 2011 tu w Wielkim Poście w Essen, długoletniego naszego przełożonego naszego zgromadzenia zakonnego, księdza Zbigniewa Rakieja, który w tych dniach będzie nam tutaj służył swoją posługą, słowem i zachętą. Wzywajmy Ducha Świętego, niech te rekolekcje, niech ten Wielki Post będzie czasem uświęcenia, czasem odnowy, okresem umocnienia, okresem nadziei, czasem błogosławionym, aby ten Wielki Post, który zakończymy potem świętami radosnymi Zmartwychwstania Pańskiego, nas odnowił, zbliżył do Chrystusa, pozwolił nam uczestniczyć nie tylko w Jego cierpieniach i troskach, ale w Jego radościach i niech Jego radość zapełni nasze serca. Módlmy się o Stworzycielu Duchu, przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy, miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz. Przez Ojca obiecany nam mową wzbogacasz język nasz. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. Księże Zbigniewie, na te dni pracy wśród nas życzymy dużo radości, satysfakcji i Bożej łaski. Szczęść Boże.
Bardzo dziękuję za słowa powitania i nie jest to pewno tak, jak myśli wielu z was, że każdy z księży, który ma wygłosić rekolekcję, to już ma to wszystko tak wyuczone od seminarium, że właściwie nie jest to dla niego żadne większe wydarzenie. Chciałbym powiedzieć, że to jest, zdaje się, dokładnie odwrotnie niż myśli wielu, a mianowicie każdemu z nas towarzyszy świadomość tego, że zabieramy się za bardzo trudną i odpowiedzialną pracę.
w której powinniśmy, i wielu ludzi w tym pokłada nadzieję, pomóc w okresie rekolekcji człowiekowi spotkać Pana Boga. Może w jakiś nowy sposób Go odkryć. I dlatego to nie jest zadanie, które my jakoś podejmujemy tak po prostu, bez większej świadomości czy bez przygotowania, ale podejmujemy z wielką odpowiedzialnością. I nawet powiem więcej, że w tym roku się specjalnie na te rekolekcje nie nastawiałem tutaj. Miałem troszkę inny plan, ale to właściwie, że tu jestem, to taka zasługa już jest i urok osobisty waszego księdza proboszcza Tadeusza, który wiedział, jak ze mną rozmawiać, bo mnie bardzo długo zna od, że tak powiem, lat seminaryjnych, które nawet nie tylko, że spędziliśmy wspólnie, to nawet w pewnym okresie na studiach razem w jednym pokoju mieszkaliśmy i mieliśmy czas wiele rzeczy już wtedy przemyśleć, nawet na przyszłość. I to owocuje nie tylko naszą przyjaźnią, ale też pewnym zobowiązaniem do tego, że jak on uznał, że powinienem być tutaj w tych dniach, no to ja zrozumiałem to jako naprawdę pewien obowiązek naszej od lat przyjaźni i znajomości. Dlatego staję tu z radością, ale mimo wszystko w poczuciu naprawdę wielkiej odpowiedzialności, która na mnie w tym względzie spada. <clears throat> Choć towarzyszy mi zawsze i jeszcze jedna myśl, rozpoczynając takie rekolekcje, <clears throat> że owszem, od nas, od księdza prowadzącego zależy wiele i powinien zrobić ksiądz wszystko, żeby ten obowiązek spełnić najlepiej. Ale zawsze trzeba zostawić miejsce jeszcze na dobrą wolę człowieka, na fakt, że wielu z was zechce rzeczywiście się otworzyć na działanie Boga, który to będzie w szczególny sposób pośród nas działał, że znajdziecie na to czas, <clears throat> że znajdziecie właściwą wewnętrzną dyspozycję, że bardzo chcecie pogłębić swoją jedność i komunię z Panem Bogiem, jak to w Polsce episkopat nas wzywa w tym roku do tego, żebyśmy pogłębili swoją właśnie komunię z Bogiem. I wreszcie trzecia rzecz, najistotniejsza, To to, że obojętnie jak my się staramy coś zrobić, i ja jako ksiądz, i wy jako wierni, słuchający, uczestniczący w tych rekolekcjach, jeszcze nad tym wszystkim będzie się, w to mocno wierzę, unosił Duch Święty, którego wspólnie z księdzem proboszczem przed chwilą wezwaliśmy na rozpoczęcie tych rekolekcji. I wierzę, że właśnie światło Ducha Świętego nas, was i nas kapłanów, podprowadzi jeszcze bliżej do Pana Boga, bo spełnianie obowiązku przewodniczenia rekolekcjom jest także czasem, w którym kapłan prowadzący te rekolekcje naprawdę do końca w nich też uczestniczy. Oddajmy się więc łasce Bożej, dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu, aby rzeczywiście ten czas był jak najlepiej wykorzystany dla naszego duchowego dobra.